Mój dług, moc przetrwania. Autor Sławomir Sikora. Czyta Sławomir Sikora. Powoli noc dobiegała końca. Za oknem wprawdzie panował jeszcze mrok, lecz wytrawny obserwator dostrzegał nadejście nowego, nieznanego, odnawialnego rytmu koła czasu pojawiającego się poranka. Poczułem w nozdrzach szarość, zwykle towarzysząca mi w późniejszej radości dnia, w cudzysłowie oczywiście. Czy może cierpieniu ogarniającemu nierozerwalnie moją fizyczność. Smakowałem w ciszy oddalający się klimat mroku, fascynujący świat nocy. Niestety odchodziła, zabierając ze sobą przyjazną zasłonę ciemności, oddalając pole, oddając pole przeraźliwej jasności, której przejrzystość wymuszała na mnie ciągłe, nieustanne, czujne przeczesywanie znacznych przed sobą odległości w poszukiwaniu znajomych źródeł zagrożenia. Miałem ku temu powody. Godzinę, a może kwadrans temu ostatni gość zamknął za sobą drzwi, udając się gdzieś daleko. Wprawdzie chciał jeszcze pozostać, lecz moje udawane ziewanie wymusiło odwrót. Poczłapałem do kuchni, wietrząc resztki karmy i picia. Po chwili ukryta piersióweczka podjęła ze mną szczególny dialog. Pośredniczyła między nami brudna szklanka. Chwyciłem ją mocno w dłoni i udałem się w przeciwnym kierunku, uważając, żeby złocisty płyn wypełniający czarę się nie wylał. Dzielnie przekroczyłem kolejny Rubikon, zasługując tym samym na chwilę dialogu. Za oknem ktoś chyba podążał w sobie znanym kierunku, wywołując we mnie chwilową irytację swoim człapaniem po topniejącym śniegu. Może opanowała mnie zwierzęca czujność, przejawiająca się napięciem mięśni i chęcią zbliżenia się do grubych kotar oddzielających mnie od nieznanego hałasu. Ciężkie, nieprzepuszczające światła, niechętnie poddające się podmuchom powietrza, stały się od momentu zawieszenia moim przedmurem w grze prowadzonej od długiego, od długiego czasu z własnym niepokojem, lepkim lękiem i cuchnącym strachem. Wybrałem je, oczekiwałem na nie, wręcz pragnąłem ich. Zakochałem się w nich od pierwszego wejrzenia. Czekały na mnie w miejscu niepozornym, do którego trafiłem przypadkiem, poszukując czegoś tam. Zakupiłem dwa razy więcej materiału niż potrzeba. Kolor nie był szczególny, zgniły brąz. Dobrej jakości materiał gwarantował brak przyszłych bodźców wzrokowych. Nie czekałem dłużej, zapłaciłem i czym prędzej wróciłem do domu, pozbywając się lekkich i gustownych zasłon na rzecz, rzekłbym, szczególnych przydługich kotar. Względy estetyczne pozostawiałem dekoratorom wnętrz. Szybko, wprawnie, choć nie lubię wieszać zasłon czy firanek, umieściłem je na odpowiednim miejscu. Trochę szurały po podłodze, tworząc pewien nieład artystyczny. Lecz był jeden, Lecz cel był jeden – funkcjonalność. Czy żołnierze, rozstawiając zasieki przed okopami, biorą pod uwagę kolor czy haft? Jasne, że nie. Dzięki nim w jakimś stopniu pohamowałem paniczny lęk ogarniający mnie w momencie przybliżenia się nieznajomego hałasu. Teraz mogłem szybko, niezauważony, zbliżyć się do okna i za uchylonych nieznacznie kotary obserwować przemieszczanie się źródła hałasu, wyprzedać, wyprzedać w jakimś stopniu, wyprzedzać w jakimś stopniu rodzący się lęk, bądź przygotować się na jego spotkanie. Zasłony, jak wspomniałem, bez względu na porę dnia czy nocy, szczelnie broniły dostępu do wnętrza, w którym co jakiś czas musiałem tkwić. Stałem się wreszcie panem sytuacji. To ja dokonywałem, to ja dokonywać zacząłem ponownie wyboru, czy jestem, czy też mnie nie ma. O różnych porach dnia i nocy, nie zawracając sobie głowy aurą panującą na zewnątrz, sprawdzałem, czy nie powstały szczeliny w moim murze. Należało przeprowadzić co jakiś czas wnikliwą konserwację linii obrony. Nic nie pozostawiać przypadkowi. Zanim właściwie je uformowałem, minęło kilka tygodni. Błędy w konstrukcji mściły się szybko i bezwzględnie, przejawiając się w nowych strumieniach sączącego się lęku. Konsekwencja, upór, a przede wszystkim pragnienie powstrzymania, choć na moment lepkiego strachu, stawały się impulsem do opracowania odpowiedniej techniki użytkowania zasłon. Tak, aby skutecznie odpierały ataki intruzów na moją prywatność. To jest opis zasłon, które kupiłem w celach obrony przed tym, jak moi oprawcy zbliżali się do mojego mieszkania, a mieszkałem na parterze, więc mogli widzieć, co się ze mną dzieje. Tytuł tego opowiadania dam Kotary. I oczywiście zapraszam do innych podcastów. Jak chcesz, to możesz również kupić moją książkę. I pozdrawiam wszystkich słuchaczy.